To ładna ryba. Mam, jest, ładny, piękny, piękny, jest, piękny, o, ładny pstrąg, duży, duży jest, uwierzcie mi, że jest duży, uwierzcie mi, że nie jest mały, jest naprawdę spory, jest naprawdę spory, może być życiowa, tak, będzie życiowa, ale piękny, ale to jest 2 i plus, to jest 2 plus, to jest 2 plus ryba, to jest 2 kilo ryba, ale piękna, ale wielka, ale ogromna, o kurde. Jest bardzo blisko. Jest już przy samym brzegu. Dalej. Kurde, podbierak się zablokował. Jest. Jest. Ryba cały czas. O, chodź do mnie, chodź do mnie. Chodź do mnie. Chodź, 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 chodź. Oj, oj, oj. O, kurde. Ciągnie. Nie, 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 nie. Nie, nie, nie. Chu do mnie, to ryba starą. Nie, kurde. Obchlapał mnie cały. O! O! Jest w zielu. O! Jest! Jest! To jest 2 kilo jak nic! O, ale bestia! Mam wszystko nagrane! O! Puścił! Ja! Ja! Jezu! To jest 3 kilo! O! O! A, kurde! O Jezu! Piękna! Zaraz do was, no, wrócę.